Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania, jesteśmy w Australii Zachodniej. Dzisiaj uciekliśmy na jedną noc, prawda? Tylko <laughs> w sobotę się spakowaliśmy dosłownie w ciągu 15 minut i przyjechaliśmy sobie na piknik, bo już wolno ogień teraz palić.
Tak.
I mieliśmy nadzieję, że będzie pusto, bo właśnie skończyły się wakacje szkolne, skończyła się Wielkanoc, a tu pełno ludzi, tak.
Ale nam się nie udało.
I przyjechaliśmy, a nasze miejsce zapełnione. I przyszedł wieczór, rozpaliliśmy sobie ognisko i ci ludzie tam z tego kempingu obeszli wszystkie kempingi, z każdym porozmawiali. Z kieliszeczkiem wina lecieli. Ktoś się was pytał, jak Australijczycy, czy piją dużo alkoholu.
Z butelki piją, z kieliszka piją różnie. A czemu ty pokazujesz tam gdzieś?
Piją tak, nie piją inaczej niż Polacy, prawda?
A nie piją się, znaczy nie piją się, żeby się upić, ale oni piją rozcieńczony alkohol.
Oni piją,
Mają lepszą kontrolę w ten sposób.
ich piwo jest, tutejsze piwo jest słabe. Janusz, ty wiesz, ile ma, nie, w porównaniu z polskim piwem.
4,8%.
4,8%, ale są piwa takie bezalkoholowe o niskim procencie,
3,5% to jest ten takie średnie.
3,5%, tak. Wina mają chyba około 12%
No, wino wszędzie jest takie.
i większość ludzi właśnie wypija tylko albo jeden, albo dwa kieliszki wina, tak mniej więcej. I piją, tak, bardziej rozcieńczone alkohole piją. Nie widuje się pijanych ludzi bardzo często, bardzo rzadko się spotyka.
Na ulicy w ogóle ich nie widać, bo wszyscy samochodami jeżdżą.
Przynajmniej my. <laughs> No tak. Słyszeliście, że na ulicy nie słychać, bo wszyscy jeżdżą samochodami. A my przyjechaliśmy i mamy coraz większą ochotę uciekać przed zimnem, bo u nas już pogoda się zupełnie zrobiła jesienna. Teraz jest ranek, ma dzisiaj padać deszcz, niebo jest zachmurzone, ale jeszcze ani kropla nie spadła.
To jest listopad polski tutaj.
To jest polski listopad w tej chwili u nas. Już w ciągu dnia temperatura jest 21-22 stopnie, a w nocy dzisiaj nie było zimno, było chyba 13, ale są noce, kiedy jest po 5 stopni i 4 stopnie. Bywa to potrafi <laughs> być bardzo chłodno.
No i wtedy jest zimno.
Także nie jest właściwie, ja jeszcze nigdy nie spotkałam pijanego człowieka na ulicy w Australii, nie zdarzyło mi się chyba.
Zdarza się, ale to jest taka rzadkość, że przede wszystkim miasta tutaj są inne, to musisz iść do centrum i tam kogoś spotkasz.
To musi być bardzo, a to bardzo rzadkie. No tak.
A w dzielnicach to chyba, że sąsiad od sąsiada idzie po imprezie, nie?
A ludzie głównie w pubach piją alkohol, a pub ma obowiązek kontrolowania, więc jak ktoś już jest trochę podpity, To mu nie wolno alkoholu sprzedać. Publicznie też nie wolno pić, tylko wtedy, kiedy piją, tak, ale właśnie oni piją takie słabo procentowe alkohole.
Ale wszyscy piją anyway.
Piją dużo, młodzież często traci kontrolę.
No młodzież się
Jak młodzież zaczyna wchodzić w życie dorosłe i eksperymentuje z alkoholem, to często traci kontrolę, ale potem to wraca do normy. W Australii bardzo niewiele ludzi pali papierosy. Bardzo, a to bardzo mały procent. I do tego się chowają, bo to nie jest <laughs> dobrze widziane. Zresztą Janusz może opowiedzieć, jak u ciebie w pracy palą, też muszą uciekać.
po kątach, ta
Pokątnie, tak. Nie jest łatwo dostać pracę, jak się jest palaczem. Po prostu nie jest dobrze widziane i bardzo niewielki procent ludzi pali papierosy w Australii.
paczka papierosów $20 kosztuje, to też.
O tak, chyba tak, $20 paczka papierosów jest piekielnie drogie są.
Jakoś tak, tak średnio coś.
Kilka tygodni temu zgłosiła się do mnie, jeden z naszych rodaków się zgłosił, że przyjeżdża do Perth, żeby obejrzeć, jak Perth wygląda, bo się okazuje, że ten ktoś był parę lat temu na wizie studenckiej w Sydney i chciał zostać na stałe, ale niestety postanowił z jakiegoś powodu wrócić do Polski i strasznie żałował tego kroku.
Ta.
No i pod wpływem chyba moich filmów przyjechał zobaczyć,
Żeś narobiła. Ty uważaj, bo się wywalisz tutaj.
jak wygląda Perth. No i mieliśmy rozmowę i pytałam się, jakie wrażenia, więc było powiedziane, że w Sydney jest ciężko i o pracę, i są duże korki. Człowiek musi bardzo daleko od centrum miasta mieszkać. Natomiast Perth się okazało bardzo przyjaznym miejscem. A w ogóle ta osoba przestraszyła się zimy australijskiej i uciekła do Cairns, czyli do tropiku.
Na północ.
Tam na samą północ w Queensland, gdzie jest tropikalny klimat i najpiękniej tam było i najbardziej się podobało tam. Ale w tropiku cudownie się mieszka, to prawda. Tylko że jest wilgoć, szczególnie jak się ma dzieci. W domu wszystko pleśnieje, bo wilgoć wchodzi wszędzie w takim tropikalnym klimacie.
I czasami wieje.
No i rok w rok w zasadzie tam u góry na północy są cyklony. Nie zawsze one trafiają do miejsc, w którym się mieszka, ale bardzo często tak, wprawdzie są w tej chwili, nie wiem, nazwać to bunkrem, czy jakieś schroniska takie specjalne, jak jest cyklon, to wszyscy schodzą do takiego schroniska.
No to schronisko, taki schron.
Podobno jest świetna zabawa. Mojej szefowej syn tam się przeprowadził któregoś czasu i pamiętam akurat, jak się przeprowadził, to był Było zagrożenie cyklonem i wszyscy poszli właśnie do tego schroniska i uwielbiał, bo sobie pełno piwa nanosili.
Ale on w Rockhampton był chyba, nie?
Tak, oni sobie tam piwa nanoszą, w karty grają, zabawa się odbywa, no i siedzą przez parę dni i czekają, aż cyklon przejdzie. Teraz buduje się takie domy, w którym zawsze jest jedno pomieszczenie, które ma być odporne na cyklony i ma pozostać niezniszczone. Także mieszkanie w tropiku i owszem, jest cudowne, ale ma swoje tak jak i plusy, tak minusy. Tam są i krokodyle, i węże, i meduzy trujące, i w ogóle tam, gdzie jest ciepło i wilgotno, to wszystko żyje.
Mrówki nawet są
Mrówki jest dużo. Słuchajcie, jest cudnie, są palmy, jest wszystko przecudowne, tylko żeby nie było tych cyklonów i wilgoci, to byłoby pięknie. No i ta osoba wróciła, już prawie że dostała pobyt stały i wróciła do Polski, ogromnie tego żałowała. I jeszcze raz chce przyjechać i tym razem właśnie przyjechała obejrzeć, czy Perth, na wywiad zobaczyć, jak Perth wygląda, no i była mile zaskoczona, że takie przestrzenne, zielone i piękne miasto.
na wywiad.
To tak z ciekawości. A myśmy sobie przyjechali na jeden weekend tylko, ale tak mi korci, <laughs> żeby rzucić wszystko i jechać już w Australię, że nie mam ochoty wracać do domu i coraz częściej myślę, czy faktycznie powinnam jechać do Melbourne, <laughs> szukać drugiej opinii, czy zostawić wszystko i jechać. Tak jakbym bardzo chciała po prostu w Australię uciec przed jesienią i zimą. A i jeszcze z ciekawostek przeczytałam, że Steve Jobs, o którym kiedyś opowiadałam, że on miał dokładnie tą samą chorobę, którą ja mam, jednak nie leczył się ani chemioterapią, ani radiacją. I czytałam artykuł, w którym było powiedziane, że żył 20 lat z tym rakiem, natomiast ci, którzy leczą się chemioterapią i radiacją, średnio żyją rok do 2 lat z takim rakiem jak on, a on zdołał bez, tylko naturalnym leczeniem przeżyć 20 lat. Także to jest dosyć, że tak powiem, budujące dla mnie, że to, co robię, to działa, bo ja się czuję z dnia na dzień coraz lepiej. Jakie śliczne drzewko mi się wydaje. Tylko mi się bardzo piękne wydało.
No jakie piękne drzewko. A jaka piękna baba stoi.
<laughs>
Z wrażenia byś się wywaliła, co?
No taki komplement. Jakiś cudny black boy. To jest krzak trawa.
A tu jest siwy boj też piękny bardzo.
One są takie piękne. Siwy boy?
Siwy boj.
<laughs> Jakiś śliczny siwy boy. Mój spokój został zburzony, jak lekarz mi powiedział, jaką długość życia mam, z czego nie byłam zadowolona. I dzisiaj w nocy się tak obudziłam i sobie pomyślałam, że on zburzył mi cały spokój, ten człowiek. Całe nasze życie się zmieniło, kompletnie na inny tor weszło, bo raptem
Zawsze ci mówiłem, żebyś konowałom nie wierzyła.
I kompletnie. I nie mogłam sobie z tym poradzić, aż którejś nocy się obudziłam i sobie pomyślałam, że to nie to, że lekarz mi to powiedział, że mnie to skrzywdziło, tylko to, że ja zareagowałam na to, że ja w ogóle słucham czegoś takiego i sobie pomyślałam, że ja muszę się uodpornić, żeby nikt mi nie był w stanie psychicznie zrobić, że tak powiem, krzywdy i nie słuchać tego, co mi mówią.
Dobrze gada w kurę dziada, babę.
<laughs> I tak to jest. Po prostu trzeba, słowa potrafią zadać ogromny ból albo wprowadzić niepokój, czy zachwiać spokój, ale my możemy się uodpornić, żeby te słowa nie były w stanie nas zaboleć. Nie jest to łatwe, ale trzeba sobie to wytłumaczyć.
Tak.
I ja sobie to w ten sposób też wytłumaczyłam, że zaczęłam studiować bardzo intensywnie wszelkiego rodzaju wszystkie trial, czyli badania naukowe, które były robione na temat raka. I stwierdziłam, że przez tyle lat człowiek wie zero na ten temat.
No nie, wie, że to nie jest zdrowo mieć raka.
<laughs> Wie, że i to jest wszystko, co wie, ale nie ma zielonego pojęcia, w jaki sposób to zatrzymać. I tylko człowieka wprowadza w niepokój, bo czasami lepiej po prostu nie wiedzieć.
Tak.
Za każdym razem, jak spotkam kogoś z młodej Polonii, to pytam się zawsze, czy im się podoba, czy są zadowoleni, czy nie chcą wracać z powrotem do kraju. I wiecie, jeszcze nie spotkałam jednej osoby, która by powiedziała, że nie jest zadowolona, albo że jej się tutaj nie podoba, czy że chciałaby wracać. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy sobie jakoś znajdują pracę. Ta młoda Polonia, muszę powiedzieć, że sobie chyba świetnie sobie radzi i chyba dużo lepiej sobie radzi <laughs> niż ta Polonia, która była w naszym wieku.
Bardzo dobrze sobie dają radę. Niż byśmy sobie radzili.
Naprawdę muszę powiedzieć, że jestem, jak jest impress po polsku, zadowolona, dumna, czy przyjemnie patrzeć na młodych ludzi.
Jesteś. A.
Większość znajduje pracę w swoich zawodach. Jest obrotna, już i język znają i przyjeżdżają zupełnie z innym bagażem niż jak myśmy, biedaki, <laughs> przyjechali bez niczego i musieliśmy wszystko kuć od samego początku niestety. Ciężko było, a teraz jak przyszedł czas, żeby się cieszyć, to inne rzeczy przychodzą i chcą nam to zrujnować, ale ja nie pozwolę na to, wiecie?
Ale było. My się nie damy.
Ja nie pozwolę, absolutnie się nie damy i niebawem ruszymy w Australię. I to jest tak w życiu, że to my musimy się uodpornić, żeby nikt nie był w stanie nam zadać bólu i krzywdy. Czyli musimy się uodpornić na innych ludzi słowa i po prostu mieć miłość ogromną samego dla siebie i być siebie pewnym i nie słuchać tego, co inni mówią. Nie na tyle, żeby wam sprawili ból, czy zachwiali spokój, tak jak nam Zostało za...
Ja teraz zacząłem robić badania i konstruuję kombinezon przeciwlekarski dla Hani.
A jak będzie wyglądał?
Będziesz zakładać i każdy lekarz, jak cię zobaczy, to ucieknie i nie będzie ci mógł głupot gadać.
Po prostu może najlepiej nie chodzić do lekarzy.
Też można, no, też jest metoda.
To może człowiek najlepiej na tym wyjdzie.
Jak chcesz coś zrobić, ja zawsze mówiłem, że jak chcesz coś zrobić dobrze, to musisz to zrobić samemu.
To prawda.
Także jak chcesz się być wyleczona, to musisz sama się wyleczyć.
Jak się sami nie wyleczymy, to nikt nas nie wyleczy.
Dokładnie.
Tak na dobrą sprawę, jak sobie pomyśleć, człowiek idzie do lekarza, to ile ma? 15 minut, pół godziny z tym lekarzem. To jest wszystko. I cóż on może wiedzieć? Czy kiedyś wam się zdarzył lekarz, który na przykład zapytał się o wasz emocjonalny stan albo co jecie? Czy żeby znaleźć, co w życiu powoduje, że na przykład macie pewne dolegliwości? Nigdy. Zawsze bęc recepta i człowiek wychodzi i w ciągu 5 minut ma diagnozę <laughs> i lekarstwo od razu.
Diagnozę, nie?
Nigdy nikt wam nie powie, że może trzeba zmienić tok myślenia, czy trzeba zacząć nie jeść tego czy tamtego.
Weź nie rób rewolucji.
Okej, dobra. To będzie, słuchajcie, na dzisiaj wszystko. Dziękujemy wam za uwagę. Zapraszamy do następnych odcinków i żegnamy was miło. Ja jestem Hania.
A ja jestem z Hanią.
<laughs> I życzymy wam również miłego dnia.
Muszę patrzeć, gdzie idziemy.
I mam nadzieję, że wasz majowy weekend się również udał cudownie.
Podobno 10 stopni tam jest.
O, ale za parę dni będzie na pewno ciepło.
Na pewno.
No to ciao.
Cześć.
Pa.